W uniwersum serialu Nieztegoświata przez lata przewinęło się wielu złoczyńców. Potężnych, przerażających, nieśmiertelnych i zapomnianych. Ale Crowley to zupełnie inna liga. Demon zawierający kontrakty ze śmiertelnikami, król piekła, mistrz ciętej riposty i finezyjnej manipulacji. Postać, która miała być epizodyczna, a stała się jednym z filarów serii. Inteligentny, ironiczny, niebezpieczny i zaskakująco ludzki. Crowley błyskawicznie zdobył serca fanów i zajął miejsce w panteonie najciekawszych antybohaterów współczesnej telewizji. W moim dzisiejszym filmie znajdziecie zbiór ciekawostek, mniej znanych faktów i interpretacji, które rzucą nowe światło na tę wyjątkową postać. Zanim przejdziemy do pełnej listy ciekawostek, zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które tutaj wrzucam. Crowley miał bardziej ludzką przeszłość, niż chcielibyśmy uwierzyć. W usuniętej scenie z odcinka Familiada syn Crowleya Gavin MacLeod opowiada Rowenie, że jego ojciec, zanim został demonem, zmarł od nadmiernego picia. Choć scena ta nie trafiła do finalnej wersji odcinka, dla wielu fanów stanowi ona ważne uzupełnienie jego tragicznego pochodzenia. Fergus Roderick MacLeod, bo tak naprawdę się nazywał, był szkockim mężczyzną, który żył w osiemnastym wieku i porzucił rodzinę, zostawiając żonę i syna. Zmarł około tysiąc siedemset dwudziestego trzeciego roku, czyli w czasach, gdy piekło było jeszcze raczej pojęciem teologicznym niż realnym miejscem. Jego przemiana w demona, a następnie wspinaczka na sam szczyt piekielnej hierarchii to historia niemal rodem z tragedii szekspirowskiej. Człowiek upadły, pogrążony w nałogu i słabościach, powraca po śmierci jako potężna istota, ale wciąż nosząca w sobie cień przeszłości. Crowley miał być tylko przejściowym złoczyńcą, a został ikoną. Początkowo Crowley był planowany jako epizodyczny demon zawierający układy ze śmiertelnikami, który miał jedynie pomóc Winchesterom w walce z Lucyferem. Zadebiutował w piątym sezonie i miał zniknąć równie szybko, jak się pojawił. Jednak rola Marka Shepparda, pełna cynizmu, sarkazmu i teatralnej elegancji, szybko przyciągnęła uwagę fanów i twórców. Crowley wracał częściej, a jego wpływy w piekle rosły. Ostatecznie stał się najdłużej występującym antagonistą w historii Supernatural, przebijając takie ikony jak Azazel, Lilith czy Meg. Jego obecność była tak silna, że trudno było wyobrazić sobie piekło bez niego. To on przedefiniował jego strukturę. Zamiast ognia i męczarni pojawiły się biurka, szare ściany i wieczne formularze. Pod jego rządami piekło stało się korporacją. Chłodną, bezduszną, ale efektywną. Jego prawdziwa postać różni się od typowych demonów. W Supernatural demony najczęściej manifestują się jako czarny dym, bezosobowy, duszący, agresywny. Crowley był jednak wyjątkiem. W jednym z odcinków widzimy, jak opuszcza ciało Lindy Tran i wtedy jego forma przybiera barwę ciemnej czerwieni. To subtelna, ale znacząca różnica. Taki kolor nie pojawił się u innych demonów i nigdy nie został wprost wyjaśniony, ale fani uznali to za symbol wyższej rangi lub wzmocnienia, które zdobył jako król piekła. Ta odmienność nie kończyła się na barwie dymu. Crowley posiadał także czerwone oczy, cechę zarezerwowaną w serialu dla najpotężniejszych demonów, często tych związanych z krwią, kontraktami i starożytnymi mocami.
W przeciwieństwie do typowych demonów, które preferowały brutalność i przemoc, Crowley operował finezją i polityką. Jego obecność sugerowała, że piekło może być bardziej zorganizowane niż się wydaje i że nie każdy demon musi być potworem w najbardziej oczywisty sposób. Crowley i jego upodobania do estetyki władzy. W serialu Supernatural Crowley często prezentuje się jako postać zafascynowana symboliką władzy i dominacji. W odcinku Ten, który był niedoszłym królem, widzimy w piekle portret Crowleya w mundurze przypominającym nazistowski z trójzębem diabła zamiast swastyki. Taki wizerunek może być interpretowany jako sposób na podkreślenie jego pozycji jako króla piekła i jego kontroli nad demonami. W innym odcinku Crowley ogląda stare niemieckie filmy propagandowe z czasów trzeciej Rzeszy. To może sugerować jego zainteresowanie historią i metodami manipulacji masami. Dodatkowo zleca demonicznej niani pokazywanie młodej Amarze przemówień Hitlera z wieców w Norymberdze jako część jej edukacji. Taki wybór materiału może być postrzegany jako sposób na pokazanie jej najciemniejszych aspektów ludzkiej historii. Choć te elementy nie są szeroko rozwinięte w serialu, dodają głębi postaci Crowleya, ukazując go jako demona, który nie tylko pragnie władzy, ale także rozumie mechanizmy jej zdobywania i utrzymywania. Jego relacja z synem Gavinem była daleka od normalnej. Crowley, gdy jeszcze był człowiekiem, miał syna Gavina. Ich ścieżki ponownie się przecinają, gdy Gavin zostaje wyrwany z osiemnastego wieku i przeniesiony do współczesności. To spotkanie dwóch światów i dwóch osób, które nigdy nie miały okazji być rodziną. Gavin nie zna swojego ojca, a Crowley, mimo że próbuje odegrać rolę troskliwego rodzica, nie potrafi wyrwać się z demonicznego chłodu i ironii. W odcinku Familiada Gavin decyduje się wrócić do swojej epoki, wiedząc, że czeka go śmierć. Jego obecność we współczesności doprowadziła do tragicznych wydarzeń, które można cofnąć tylko poprzez przywrócenie go na właściwe miejsce w historii. Crowley, mimo że wie, co to oznacza, godzi się na ten los. Nie protestuje, nie walczy. To jeden z najbardziej przejmujących momentów serialu, ukazujący demona, który na chwilę znów staje się człowiekiem. Ale człowiekiem, który wie, że nie zasługuje na rodzinę. To scena, która mówi więcej o Crowleyu niż dziesiątki jego ciętych ripost, że jego władza i pozycja zbudowane są na ofierze, często z siebie, ale też z tych, których mógłby kochać. Jego największym atutem jest jego język. Crowley nie bez powodu przetrwał w świecie Supernatural dłużej niż większość innych wrogów Winchesterów. Jego siłą nie była brutalność, lecz język, dosłownie i w przenośni. Znał enochiański, język aniołów, co stawiało go na poziomie zarezerwowanym dla najbardziej wtajemniczonych. Potrafił odczytywać zaklęcia, dekodować rytuały i manipulować symbolami, które dla innych były po prostu pismem z innego świata. Wielokrotnie udowadniał, że potrafi tłumaczyć starożytne teksty i wykorzystywać je w praktyce, zarówno w walce, jak i w grze politycznej. Był nie tylko królem, był też uczonym, demonem, który rozumiał, że potęga płynie z wiedzy, a słowo może być równie zabójcze jak miecz. Ta lingwistyczna maestria dawała mu przewagę, pozwalała zawierać kontrakty, manipulować aniołami, a nawet rywalizować z prorokami i wiedźmami. Jego ulubiony trunek to Craig Scotch, ale musi mieć minimum trzydzieści lat.
Crowley nigdy nie był typowym demonem. W świecie pełnym krwi, chaosu i brutalności wyróżniał się elegancją i kontrolą. Jego ulubiony trunek? Szkocka whisky, ale nie byle jaka. Musiała być leżakowana co najmniej trzydzieści lat i najlepiej, żeby była marki Craig. Dla Crowleya to nie był zwykły napój, to był symbol statusu. Za każdym razem, gdy sięgał po szkło, widzowie wiedzieli, że zbliża się coś istotnego. Whisky towarzyszyła mu przy negocjacjach z Winchesterami, podczas szantażu, a nawet w chwilach samotności. Nie była tylko dekoracją, była jego rytuałem, sposobem na zademonstrowanie, że choć jest demonem, to gra w zupełnie innej lidze niż reszta piekła. Nawet jako demon miał zasady i wymagał ich od innych. W przeciwieństwie do wielu demonów, które żyły dla chaosu, przemocy i zdrady, Crowley był zwolennikiem porządku, własnego demonicznego porządku. Uznawał, że kontrakt to rzecz święta, a złamanie umowy nie tylko godzi w zasady piekielnej etyki, ale niszczy reputację całego systemu. W jego oczach, jeśli piekło chce działać efektywnie, musi być wiarygodne. Wielokrotnie podkreślał, że zaufanie klienta to podstawa, a demony, które nie trzymały się umów, spotykała szybka i brutalna kara. Crowley nie był dobry, ale był logiczny i honorowy według własnych reguł. Nawet jeśli planował zdradę, robił to w sposób przemyślany, nie łamiąc zasad, które sam ustanowił. To podejście odróżniało go od reszty piekła. W świecie, gdzie zdrada była walutą, on grał w długą grę. Budował markę, system, w którym jego słowo miało wartość. Był demonem nie chaosu, ale procedury. I właśnie dlatego był tak niebezpieczny. Zginął w jednym z najbardziej kontrowersyjnych finałów serii. Crowley, jedna z najbardziej ikonicznych postaci Supernatural, zginął w finale dwunastego sezonu w sposób, który do dziś budzi skrajne emocje wśród fanów. Po latach intryg, sojuszy, zdrad i nieustannego balansowania między pomocą Winchesterom a pilnowaniem piekielnego porządku, Crowley popełnia samobójstwo, by umożliwić bohaterom pokonanie Lucyfera. Akt ten miał być ostatecznym poświęceniem, gestem, który ukazywałby przemianę demona w kogoś zdolnego do altruizmu. I choć intencja była dramatyczna, wykonanie pozostawiało wiele pytań. W odcinku Wzdłuż wieży strażniczej Crowley przekłuwa się anielskim ostrzem, oddając życie jako ostatni składnik rytuału. Z pozoru bohaterski czyn, ale ani moment śmierci, ani jego emocjonalne tło nie zostały należycie rozwinięte. Zabrakło wyraźnej motywacji, głębszego konfliktu wewnętrznego, choć sam Crowley był postacią, która od lat zmagała się z własnym człowieczeństwem, przeszłością i relacjami z Winchesterami. Śmierć miała być kulminacją tej ewolucji, a dla wielu fanów stała się po prostu szybkim sposobem na zamknięcie wątku. Crowley był właścicielem prawdziwej Mony Lizy i Alaski. W jednym z odcinków Crowley bierze udział w nadprzyrodzonej aukcji, na której stawką jest tabliczka ze Słowem Bożym. W swoim typowo sarkastycznym stylu oferuje nie tylko dusze czy piekielne skarby, ale też rzeczy kompletnie absurdalne. Prawdziwą Monę Lizę tę, na której jest topless, Alaskę, a nawet księżyc, twierdząc, że zarezerwował go dla piekła, gdy Buzz Aldrin zawarł z nim pakt, aby móc na nim wylądować.
Choć oczywiście nie należy traktować tych ofert dosłownie, idealnie oddają one charakter Crowleya, pewnego siebie, złośliwego i pozornie pozbawionego granic. Jego styl to połączenie absurdu z chłodnym wyrachowaniem, bo nawet najdziwniejsze żarty mogą być dla niego formą budowania przewagi nad rozmówcą.